Mówisz, że ludzie będą mądrze korzystać?
Tak.
Dam technologię całemu światu, pod jednym warunkiem.
Jakim?
Pokaż, jak mogą służyć dobru. Wysyłam ciebie w przeszłość. Korzystaj mądrze.
Przeliczam trasę.
Pamiętaj, nie wykonasz zadania, czeka cię potępienie.
Zrobisz rejbak.
Że co?
Słyszysz? Rejbak. Ale przódy nazbieraj grzybów. 3 kilometry steni, na łące jest ich siła.
Narysuj trasę na tym.
2 km w 17 minut 41 sekund.
Sprytna.
To było łatwe, a miejsce ciekawe.
Nobel też był pewny siebie. Potem dynamit unicestwił wiele istnień.
A co to gro?
Spróbuj.
Zabzieraj to steni. Masz tu list od mojego krewniaka. Do południa chcę wiedzieć, co napisał.
Teraz już może pan iść. Zgłupiał pan? Gadanie, że wszystko to tłumaczenie jest, to ja mam zrezygnować. Wszystko to tłumaczenie jest?
Bądź smart.